W dzisiejszym odcinku spełniłem jedno ze swoich marzeń, a było nim zagranie z proplayerami. I dzięki Toxikowi mogłem się zmierzyć przeciwko Adwiskowi, Arturowi i Kubiksowi. I w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wraz z Toxikiem i Matim pokonaliśmy tych bambiczków. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodoba, bo ja nie ukrywam, naprawdę dobrze się bawiłem go nagrywając. Oczywiście wszystkie kanały chłopaków macie w opisie, a ja nie przedłużając, zapraszam was do oglądania. Oni więcej kasy wygrali niż Kruszwil.
Ale nagranie.
Tyle pieniędzy wygraliśmy, że ojejciu, ojej, co ja za to mogę kupić? Na pizzę mnie nie stać, na pizzę mnie nie stać.
Od hajsu odwala, nie? Przecież to na TikToka jeszcze leci.
<laughs> Co? To się źle skończy.
Chłopaki, ja dobrej dziewięćdziesiątki nie umiem zrobić, a wy już tutaj.
Ty mate'u chyba toksyk nie masz.
Tych oni są wszędzie, przyciągam.
Ty!
No nie,
Let's go! Let's go! Shit on!
tego kill.
Nie.
<laughs>
<laughs>
No grane, dobra.
Taktyka jest dobra.
<laughs> Idę dobić.
A.
Nie chciałem, sorry panowie, przepraszam.
No jeszcze nie, no dobra, jak ja go wywalam.
<laughs> Przepraszam.
Szymek, weź go z kilofa tam walnij.
Ale to było moje marzenie po prostu.
Let's go.
Dobra, to oczywiście.
Szymek, dawaj, ja wiem, że ty potrafisz.
Ja nie wiem, co się dzieje.
Szymek, pamiętaj, że wygrałeś piłkarę.
Spajkak, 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 spajkak.
<laughs> No nie.
Ha.
Jest spocony jakiś, ej!
Ale to dobra.
A nie
A co trzeba robić, żeby grać tak jak wy? Może jakieś protipy dacie?
Bardzo dużo trzeba grać w Fortnite'a.
Jeszcze soft time Artura chyba, nie?
Tak. Wiem, tam mała coś. Oj, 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 oj! Oj, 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 oj! Jest! Zabiłem! Łatwo. <laughs>
Nie zaliczamy, bo skillofa chciałem, nie zaliczamy.
No nie!
Ona... Jak?
Szymek, niech cię nawet palec nie śpiesz mi tego robić.
<laughs> No nie, nie zdążę się skampić. Cholera jasna.
Dobra, Mati jest na razie najlepszy z naszego teamu, bo powalił. Ale oszukał, oszukał.
Ja mam dwa... A ja mam killa jednego, przepraszam bardzo.
No.
Szymek, patrz na swój damage, patrz na damage.
<laughs>
Powalasz mu go, chłopie.
A to ogólnie jest?
Wow, kurde!
Jaki haczyk poszedł.
<laughs> Przetrzypuję go, przetrzypuję go.
Co on zrobił w ogóle? Kurde, skoczył jeszcze, no nie!
O.
Ej, dobra, teraz mam dobrą pompę.
Bardzo dobry poziom, mi się wydaje, dobry poziom.
Do podawania wody, nie?
Nie, nie, nie. Spajkak, Travis Scott.
No nie.
Spajkak!
Shiton!
Chyba Mati Shiton.
<laughs> Szymek, widzę, bardzo dobra taktyka. <laughs> Ja nie mogę z tego chłopa.
Cię zabił?
Rzuć go, rzuć go, rzuć go, rzuć go.
Nie!
Pytanie, graliście kiedyś w Hide and Seeka w Fortnite, czy nie?
<laughs>
Chodź, bo się wybijają nawzajem.
No nie, no nie.
Co się stajni?
Będzie dobrze.
Only Pajkaks runda.
Tam normalnie. Nie, no przecież to już będzie dramat, jak my przegramy.
Nie, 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 <laughs> dawaj.
Tylko kilofy, tylko kilofy.
Wszyscy sobą chodzimy.
Ale czemu z budowaniem?
Budujemy się to.
<laughs> No, no!
Sorry.
Ale ktoś mi...
Oh no.
Box! Ej!
No nie, dobrze!
Ale oszust! Ale oszust!
Dobrze!
Jaki shot to będzie? Nie, no kurde!
No nie!
Kubik, stańcz!
<laughs> Odgrywają się.
Mati, wyobraź sobie, że grasz najlepszego Polaka teraz w tym momencie.
Ja bym coś powiedział, Toxic, ale chyba
Nie.
Nie mam fraga.
po odcinku, wiesz? Ja chyba po odcinku.
Dobra, dobrze było.
Dobra, ja sam się zabiłem. Let's go.
Biorę go na plecy.
No,
Dobry, dobrze, dobrze, dobrze.
Rzucam. Rzuć z górki.
Za mapę, za mapę, Adwisek, za mapę.
no nie, no nie, nie. Fuck it.
Poleciał.
O nie!
Ode mały, 102 metry.
Aha.
Dobra, to teraz bez pompy. My.
<laughs>
<laughs>
Ale miało być bez pomp.
O, słyszeliście to?
No! To jak?
Szymek, Dymek jak ucieka i teraz lecisz, patrz Szymek.
<laughs>
O, no nie!
102 metry.
Egzekucja, weź go na plecy.
Ło!
Rzuć.
Patrzcie się na mój damage, chłopaki. Patrzcie się na mój damage.
No got it.
Czyli będzie chyba padać pierwszy.
Widzowie, jak pamiętacie ostatnie mistrzostwa w TeamInfinity moim krzybotem, to był ustawiony, bo Szymka nie było.
Cicho, nie gadaj o tym, ty.
Let's go!
Mamy to, widzowie?
Przepraszam cię, Artur. Ogólnie to jestem fanem.
Nie, nie, nie.
Ej, dobra, macie 2 na 2, widzowie.
Jest!
Ja tu...
Mamy to! Ja już, dobra, ja sam chciałem się zabić, ja sam się chciałem, już nie było mnie.
To skacze.
Dzięki. <laughs>
Mimo się skończy.
Cześć, masz 1 na 1 chyba, 1 na 1 teraz.
Ja bym go zgłosił, czekaj.
No nie, ale ja tu rzucam bronię. Chodź, razem się uleczmy, razem, chodź.
Pizza.
No nie, no zostaw mnie, no.
Spajkaks, spajkaks, spajkaks. Kule nakład mi, kule nakład mi.
Ustaw. <laughs>
Jest zabawa.
Ze mną, dawaj ze mną, no.
Dobra, to udaję bota.
Tu jest, tu jest, tu jest.
Rzucam nam.
Nie, że chłop się odpalił, widzowie.
<laughs>
Chłop się odpala. Widzowie, oni mówią o mnie. Yeah, nie, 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 widzowie robią konkurs na nowego Szymka Dymka. Nie, przecież chłop drugi raz się... Artur, a pożyczysz mi macy?
Już mu psycha siada.
Artur, co na skopa nie potrafi.
Ja pierdzielę.
<laughs>
O!
Jest, dobra! O Jezu, zabrałem się go.
No masz go już, no.
Gdzie on?
No tutaj jest. Let's go!
O!
Biało, biało, biało!
Ła!
Ała!
Jak Mongrel solo na FNCS-ach.
Ała! To ci po tym bomba za pół miliona. Dobra, na...
Leży!
Dobrze, dobrze, ta Polska to
Trzeba pamiętać, trzeba mieć mocne plecy. Daruj, daruj! Dobrze, dobrze, chyba z Arturem się bije.
Nie wiem, ja z jakimś spoceńcem tak.
<laughs> Ja zrozumiał, zrozumiał. <laughs>
To nie był Artur. <laughs> Albo był.
Воно собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені їй дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Nie! Ja cię dupsa!
Dead!
Jeszcze minus nice!
Yeah! Dead! Let's go! Let's go!
Wow, wow, wow.
Daj mi twardy, daj mi cegłę, daj mi cegłę, daj mi cegłę szybko.
Daję, daję, daję.
Dobra.
Szymek to jednak mądry człowiek jest naprawdę.
Low ground, za nami. 20 klatka.
Tak.
<laughs> Ja pierdzielę.
Dead.
Ej, ty tak się cały czas szedłeś tędy?
Tak, ja za nimi szedłem.
Kubik, jak patrz plecy.
<laughs> No jakoś, przecież zabiłem go.
Ale nie zamknąłeś pleców.
Zamknąłem, wszystko było zamknięte.
Dzięki.
Da, minus to krak, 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 Artur.
1 HP, 1 HP, 3 pickaxy.
Nice, Mati, dawaj, Mati!
Co?
Ja chciałem kilofa.
Jest! Mamy to!
Ale to był miss.
Kilof, kilof, kilof.
No! No chodź tutaj! Du!
Dawaj, dawaj, go się dusisz!
Let's go!
Wow! Szymek!
Nie.
Wow!
O kurde. Poczułeś to, nie? Ja też.
Poczułem, poczułem.
No, dzięki, dzięki.
No nie trafiłem, ważnie bardzo.
O, dobra. Ale że łatwo?
Widzę dwa faile w jednej rundzie, ode mnie i od Artura, no fajnie.
Ale no patrz, co za śmieć. Nie, no.
Co?
<laughs>
Szymek Dymek, on jest taki właśnie. On.
Ale toksik.
A jeszcze shitan jak coś, Artur. <laughs>